Przyczyna powstania cmentarza żydowskiego w Zabrzu jest ściśle związana z zasadami, jakie obowiązują w religii mojżeszowej, czyli w judaizmie. Cmentarz jest jednym z tych elementów, które są niezbędne, żeby mogła powstać samodzielna gmina żydowska. Może powiem inaczej. Jeśli Państwo gdzieś widzicie cmentarz żydowski, zwiedzacie różne miejsca na świecie, tam gdzie jest cmentarz żydowski, tam funkcjonowała zorganizowana gmina żydowska. Oprócz cmentarza była synagoga, łaźnia, szkoła, no i cmentarz. Te cztery elementy tworzą jakby podstawy dla funkcjonowania zorganizowanej gminy żydowskiej. Oczywiście może być tak, że jest miejscowość, w której są Żydzi, ale tworzą jakąś organizację, że są jak gdyby filią jakiejś większej gminy. I jeśli któryś z ich członków umrze w tej miejscowości, a nie ma tam cmentarza, no to zwłoki są przewożone na najbliższy cmentarz. I ci Żydzi, którzy na przykład wiemy, że już w XVIII wieku Żydzi w Zabrzu byli oni w pierwszej połowie także XIX wieku, a tu jeszcze nie funkcjonował cmentarz żydowski, nie było w ogóle takiej zorganizowanej gminy i ich ciała były przewożone na cmentarz żydowski, na stary cmentarz żydowski do Bytomia.
Na naszym zabrzeńskim cmentarzu żydowskim pochowano około 700 osób. Natomiast jeżeli chodzi o ilość macew zachowanych do dzisiaj, ta liczba nie przekracza chyba połowy.
Powiem tak, odwrócę to trochę, jest inaczej. Na zabrzańskim cmentarzu jest pochowanych około tysiąca Żydów zabrzańskich, a 700 jest nagrobków.
Tak?
To jest to, co ocalało i z Holokaustu, i tych wszystkich powojennych dziejów, bo Holokaust zniszczył ludzi, zniszczył kulturę, starał się zniszczyć także te dziedzictwo, które z sobą Żydzi otrzymali i sami też działali na to, żeby je tworzyć. Więc zachowało się tu na tym cmentarzu ponad 700 nagrobków.
Jeszcze jedno pytanie. Nie tylko Żydzi są tutaj pochowani, prawda?
Zgadza się, kto uważnie by pochodził po tym cmentarzu, wszedł w każdy jego zakamarek, zwraca uwagę szczególnie na tablicę z epitafiami, to zobaczy, że może znaleźć tu w tej tylnej części cmentarza, jakby po drugiej stronie od głównego wejścia, dwa nagrobki z inskrypcjami brzmiącymi w języku rosyjskim. No i zacznie się zastanawiać, on pomyśli Żydzi rosyjscy, ale kiedy sięgniemy do dokumentów, do archiwaliów, powstaje niezwykła historia. Jesteśmy w pierwszej wojnie światowej, zresztą widać to po datach pochówków tych dwóch osób, które tam spoczęły. Dokładnie ich spoczęło 5, ale dwa nagrobki się zachowały. Jest pierwsza wojna światowa, na terenie Zabrza znajdują się obozy pracy i w tych obozach pracy niektórzy jeńcy rosyjscy zmarli. I powstał wielki problem w ogóle w Zabrzu, gdzie ich pochować, bo nie ma cerkwi, nie ma cmentarza prawosławnego i proszę sobie wyobrazić, kościoły odmówiły. No ale są zwłoki, no nie trzeba coś z nimi zrobić, więc uspokojono całą sytuację, spotkali się duchowni i między sobą ustalono, że każda parafia weźmie po kilkunastu tych żołnierzy i u siebie pochowa. I tak się też stało, właśnie gmina żydowska, rabin zadecydował, dobrze, znajdziemy miejsce i tych 5 żołnierzy rosyjskich wyznania prawosławnego spoczywa na terenie cmentarza żydowskiego w Zabrzu.
Jeżeli mowa o pochówku osób na cmentarzu, nie tylko tych, o których teraz mówiliśmy, ale też Żydów wcześniej, brakuje nam domu pogrzebowego. On został zniszczony w czasie II wojny światowej, prawda?
Tuż przed rozpoczęciem II wojny światowej, ponieważ prześladowania narodu żydowskiego rozpoczęły się już zanim Niemcy wywołali II wojnę światową. Na terenie Niemiec one się rozpoczynają od dojścia narodowych socjalistów do władzy z Adolfem Hitlerem na czele, czyli bojkot sklepów żydowskich, ustawy norymberskie, ale tym takim potwierdzeniem, że jednak my, Niemcy, nie chcą mieć wśród siebie Żydów, jest Noc Kryształowa. To jest listopad 1938 roku. Niemcy w zorganizowany sposób podpalają wszystkie synagogi na terenie swojego państwa, także i w Zabrzu. Oprócz synagog także dewastacji ulegają domy przedpogrzebowe i tutaj w Zabrzu oprócz synagogi podpalono również dom przedpogrzebowy, który tutaj u wejścia na cmentarz się znajdował. Dziś mamy po nim tylko betonową płytę.
To w takim razie, skoro dom przedpogrzebowy został zniszczony w 1938 roku, w jaki sposób przygotowywano ciała do pochówku? Wiemy, że ostatni pochówek to jest rok 1954.
Zgadza się. Myślę, że gmina żydowska mogła to albo uczynić w jakimś wyznaczonym pomieszczeniu lub w domu przedpogrzebowym, no takim ogólnie dostępnym dla wszystkich. To polega na odpowiednim przygotowaniu ciała do pochówków. Prawo religijne to bardzo rygorystycznie definiuje. To by trzeba zrobić osobny po prostu wykład na ten temat, ale na pewno to zostało wszystko zgodnie z prawem. Głównie chodziło o to, żeby odpowiednio umyć ciało, przygotować do pochówku i żeby ono jak najszybciej po stwierdzeniu śmierci zostało pochowane do ziemi, bo z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, no i Żydzi wierzą w zmartwychwstanie zgodnie z 13 artykułem wiary. No i ciało musi trafić do ziemi i czekać tam w spokoju, nienaruszone aż do przyjścia Mesjasza.
To wrócimy na chwilę jeszcze do czasów współczesnych. Co dzieje się w tej chwili z cmentarzem żydowskim w Zabrzu?
Cmentarz żydowski w Zabrzu należy do Skarbu Państwa, więc to państwo powinno się nim opiekować, ale no wiemy, jak wyglądają obiekty, które do Skarbu Państwa należą. To tak jakby były niczyje. Szczególnie cmentarz to jest chyba ostatnia rzecz, o którym państwo chciałoby myśleć. Dlatego już w latach 80. za moją sprawą powstał taki społeczny komitet opieki nad cmentarzem żydowskim i on do dnia dzisiejszego w sposób pro publico bono opiekuje się cmentarzem. Organizujemy tu prace społeczne w ramach ja czy któryś z moich kolegów idzie do szkoły, robimy lekcję opowiadającą o historii, o wielokulturowości Zabrza, a młodzież za to w formie jakby takiego podziękowania pracuje razem z nami na cmentarzu, grabimy, wywozimy śmiecie, staramy się poustawiać te nagrobki, które zostały przewrócone lub wydobyć je z ziemi, jeśli jest to tylko możliwe. Więc cmentarz ma swoją opiekę. Na co dzień jest zamknięty, ale można się tu dostać. Nie należy się zrażać tym, że główna brama zdobiona gwiazdami Dawida jest zamknięta. Wystarczy przyjść, skontaktować się ze mną. Ja taki klucz po prostu daję i każdy może sobie tu wejść i sam przekonać się, jak to jest niezwykle piękne miejsce przez Żydów określane jako dom życia, Bet Chaim.